Więc jeśli liczysz kalorie i tak patrzysz na to i tak masz takie, kurde, ja, ja cały czas tyję, a ja jem tylko tysiąc dwieście kalorii, to uwierz mi, nie jesz tysiąc dwieście kalorii. Nie wpisuj nazwy produktu, wpisuj każdy produkt oddzielnie. Przepraszam, nie nazwy produktu, tylko nazwy posiłku. Czyli jeśli jesz jajecznicę, to nie wpisuj jajecznica, tylko wpisuj jajka, masło, chleb, żółty ser, czyli każdy produkt, jaki jesz, wpisujesz oddzielnie. Druga rzecz to jest niedokładne mierzenie porcji. I co tutaj mam na myśli? No i powiedz mi, jeśli robisz sobie owsiankę, to skąd masz wiedzieć, że wrzuciłeś pięćdziesiąt gramów płatków owsianych? No siemaneczko, witam Cię już w dziewięćdziesiątym drugim odcinku podcastu Trenera Personalnego, gdzie rozmawiamy sobie na tematy związane z poprawą naszej sylwetki. A dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o tym, jakie najczęściej błędy występują podczas liczenia kalorii. Z racji tego, że no, jestem trenerem online'owym i kiedy pomagam osobom właśnie tutaj w kontekście odchudzania, no to głównie bazuję na liczeniu kalorii. Nie rozpisuję żadnych jadłospisów, tylko właśnie liczenie kalorii to jest taką podstawą, jeżeli chodzi tutaj o ten aspekt żywieniowy. No i jak już przerobiłem naprawdę pierdylion sytuacji, przypadków, no to jestem w stanie wywnioskować, zauważyć, jakie rzeczy po prostu powielają się praktycznie u każdej osoby, która zaczyna te kalorie liczyć. I właśnie sobie o tych błędach najczęściej porozmawiamy. Ale w zasadzie dlaczego w ogóle warto te kalorie liczyć? No chociażby dlatego, że żeby schudnąć, to jest kolejna rzecz, którą ja zawsze powtarzam praktycznie w każdym odcinku podcastu. Żeby schudnąć, musisz być w deficycie kalorycznym. Żeby w nim być, musisz to kontrolować i o tym wiedzieć. Bez liczenia kalorii ty nie masz pojęcia, ile kalorii zjadłeś, czy jesteś w tym deficycie, więc liczenie kalorii to jest po prostu, można powiedzieć, takie narzędzie, które informuje cię o tym, czy ty, nazwijmy to, danego dnia schudłeś, czy też nie. Oczywiście w cudzysłowie te, te schudłeś, no bo to nie jest tak, że jak jednego dnia zjecie za dużo, to już e, redukcja idzie totalnie e, w zapomnienie. I tym pierwszym błędem jest pomijanie niektórych produktów. Ja to najczęściej nazywam nieliczenie niewidzialnych kalorii albo pomijanie ukrytych kalorii. Dla przykładu, o, ja sobie teraz piję kawę, nie? O, hop. No i ja do tej kawy mogłoby się wydawać, że nie dodałem żadnych kalorii, no a dodałem. Dodałem do tego mleko i te mleko trzeba oczywiście również wliczyć. No i teraz tak, tutaj można podejść tego na dwa sposoby. Jeśli pijesz tej, tej kawy dużo, używasz jeszcze tego tłustego mleka trzy i dwa, to wtedy ja bym to liczył, bo tutaj kalorii może się zebrać. Jak załóżmy pijesz pięć kaw i w każdej jest tam po pięćset mililitrów, no to już takie trzysta kalorii może być z tego mleka. Jeszcze jak słodzisz cukrem i załóżmy dwie łyżeczki do kawy, no to dwie łyżeczki mają około pięćdziesiąt kalorii, nie? Więc zobacz, że teraz to już może być suma naprawdę tam sześćset siedemset kalorii w ciągu dnia z samych kaw, w sensie samych dodatków do tej kawy, nie? Więc w takim przypadku, no trzeba będzie to policzyć. Na przykład jak ja piję jedną, dwie kawy dziennie, gdzie używam tego chudego mleka w miarę i dolewam go no w miarę mało, to już sobie tym głowy nie zawracam. Jeżeli chodzi o słodzenie kawy, słodzę to słodzikiem, który ma zero kalorii, no i <laughs> nie mam Po co tego wliczać? No bo jak coś ma zero kalorii, no to nie, nie, nie dodajemy tego do aplikacji. I takich niewidzialnych rzeczy, nazwijmy to, jest więcej w naszym codziennym żywieniu. Na przykład może to być oliwa z oliwek, na której smażysz, którą polewasz obiad na przykład. Właśnie ten cukier, który dodajesz sobie do herbaty na przykład. A są takie ananaski jeszcze, które piją kolę z cukrem i nie wliczają tej coli, bo myślą, że ona oczywiście ma kalorie, ale nie spodziewają się, że a, aż tyle. Więc na początku swojej przygody musisz znaleźć, zauważyć te produkty, które dodajesz do innych posiłków, które mogą mieć bardzo dużo kalorii i to są właśnie jakieś wszelkie smarowidła, jakieś właśnie słodzenie cukrem, słodzikiem nie. Przyprawy z reguły mają mało kalorii. No teraz pytanie, ile ich tam tego wrzucasz, tutaj musisz zwrócić uwagę na to, że przyprawy mają naprawdę dużo soli, więc troszeczkę nie, tema, nie, nie w temacie podcastu, ale pamiętaj, że przyprawy też tutaj trzeba na nie uważać. No siemaneczko, mała przerwa w podcaście. Jeśli podoba Ci się mój podcast i lubisz go słuchać, to nie zapomnij, czy to na YouTubie dać lajka w górę. Jeśli słuchasz mnie na Spotify'u, no to ocenić mój podcast jako pięć gwiazdek, bo po prostu takie czynności powodują, że ten podcast idzie w górę. Ja już nie przerywam, więc wracamy do odcinka. Druga rzecz to jest niedokładne mierzenie porcji. I co tutaj mam na myśli? Tego, że nie używasz wagi kuchennej. No i powiedz mi, jeśli robisz sobie owsiankę, to skąd masz wiedzieć, że wrzuciłeś pięćdziesiąt gramów płatków owsianych? Okej, tam aplikacja podaje w łyżkach tam różne porcje, ale to jest ostatni błąd na dzisiaj, więc za chwilę o tym będziemy rozmawiać. Ale chodzi o to, że jeśli ty jesz jakiś produkt, to musisz go jakoś zważyć, nie? Tutaj jak na przykład jesz pieczywo, to w sklepie zawsze jest podana nazwa bułki, na przykład, nie wiem, tam grahamka i zawsze jej gramatura. Więc jeśli kupujesz grahamki i potem wklepujesz je w Fitatu, to możesz zawsze, spo-, zawsze spojrzeć, ile ta grahamka waży i po prostu bez ważenia ka-, e, tych bułek po prostu to wpisać w Fitatu. Natomiast jeśli używasz jakiejś szynki, wszelkich dodatków, dżemy, masło orzechowe, właśnie płatki owsiane, no to musisz to zważyć. Przynajmniej za pierwszym razem, ja na przykład z niektórymi rzeczami robię tak, że raz je zważyłem, zapamiętałem, jaka rzecz, w jakich ilościach ile waży i potem już tego nie ważyłem. Na przykład wiem, ile na oko wygląda pięć gramów oliwy z oliwek na patelni. Więc to nie jest tak, że jak ja coś smażę na oliwie z oliwek, to ja za każdym razem, nie wiem, to ważę albo odmierzam na łyżce. Ja po prostu wylewam, wiem, że taka plamka na patelni to jest pięć gramów, okej. I tyle. Ale niektóre rzeczy ważę zawsze. Na przykład jest to mięso, kiedy kroję i potem wrzucam na smażenie. Jest to, są to właśnie płatki owsiane, białko, jak wrzucam do płatków owsianych, orzechy, które wrzucam do płatków owsianych. Przepraszam, do owsianki chciałem powiedzieć. Jak odmierzam mleko na przykład, kiedy chcę sobie zrobić szejka białkowego. Ale na przykład mleka nie, nie liczę, kiedy wlewam do kawy, bo jest go na tyle mało, że mam to w dupie.
Te liczenie po prostu. Więc musisz mieć wagę kuchenną, jeśli liczysz kalorie i musisz na początku ważyć wszystko. Za sam zauważysz, których rzeczy się nie opłaca ważyć, bo na przykład jesteś w stanie zapamiętać tą, ten produkt, w jakiej ilości ma ile gramów i potem lecieć z pamięci, ale są produkty jak na przykład właśnie sypanie płatków owsianych do owsianki, gdzie po prostu zmierzyć to będziesz musiał. Trzeci błąd jest to nieprawidłowe wprowadzanie danych do aplikacji. Dla przykładu, jeśli jesz jakąś kanapkę, dobra, może inaczej. Jeśli jesz jakiś produkt, za chwilę może mi wpadnie jakiś pomysł do głowy, to jest duża szansa na to, że ty go zły wybierzesz w aplikacji. O, i mamy przykład. Jajecznica. Zamiast wpisywać w aplikacji jajecznica, to ty wpisam, wpiszam każdy produkt oddzielnie, czyli jajka, to na czym smażyłeś na przykład masło, oliwa z oliwek oraz dodatki, które dodałeś do tej jajecznicy, jakieś tam może warzywa i tak dalej, no i kanapki, które jadłeś. Bardzo często na przykład ja się spotykałem z tym, że osoby moi podopieczni wpisywali jajecznicę na boczku. No i na przykład ona ma dwieście kalorii. No i uwierzcie mi, że sam boczek pewnie miał więcej z tego śniadania, więc tu jest prawdopodobnie problem. Czyli ty musisz wpisać boczek, zważyć go przed obróbką termiczną, sobie usmażyć, potem sam sobie te jajka wbijasz oczywiście na patelnię, no ty wiesz jak zrobić jajecznicę i wpisujesz te jajka oddzielnie w aplikacji, czyli każdy produkt jest oddzielnie i wtedy by ci wyszło pewnie z siedemset nagle kalorii, a nie dwieście. Więc jeśli liczysz kalorie i tak patrzysz na to i tak masz takie, kurde, ja, ja cały czas tyję, a ja jem tylko tysiąc dwieście kalorii, to uwierz mi, nie jesz tysiąc dwieście kalorii, tylko gdzieś jest właśnie problem, błąd w tym twoim całym liczeniu. I może to być właśnie ten błąd trzeci, a może któryś z tych innych, o których już rozmawialiśmy i za chwilę również będę mówić. Więc tutaj musisz yy, wiedzieć, jak te produkty wliczać. Fitatu ma taką funkcję skanowania kodu kreskowego z tyłu, więc jak używasz produktu, którego ma, to zalecam to zrobić. Jeśli właśnie jadasz jajecznicę, to najważniejsza zasada, którą masz zapamiętać z tego podpunktu. Nie wpisuj nazwy produktu. Wpisuj każdy produkt oddzielnie. Przepraszam, nie nazwy produktu, tylko nazwy posiłku. Czyli jeśli jesz jajecznicę, to nie wpisuj jajecznica, tylko wpisuj jajka, masło, chleb, żółty ser, czyli każdy produkt, jaki jesz, wpisujesz oddzielnie. Czwarty błąd, no to to jest związane właśnie z jakby naszą dyscypliną, czyli to, że ty liczysz kalorie raz na jakiś czas. Jak ja bym Ciebie zapytał, no słuchaj, jak Ci idzie liczenie kalorii, albo na przykład wyślij mi swoje fitatu z, ostatnie, z ostatniego tygodnia, to Ty mi powiesz, no tak naprawdę to tylko środa i piątek jest taki najbardziej sensowny, żebym Ci wysyłał. No to jest dla mnie znak. Czyli co Ty robiłeś w pozostałe dni? No albo nie liczyłeś tych kalorii, albo robiłeś na odpierdol. I jak Ty chcesz mieć rezultaty, jeśli mniejszość wykonanej pracy, znaczy jeśli wykonana praca jest w mniejszości, czyli tylko dwa dni dobrze zrobiłeś tą robotę, a reszta to tak naprawdę ty sam nie wiesz, co tam się wydarzyło, nie? Więc jeśli ty liczysz kalorie, no to ty musisz robić codziennie sumiennie, no bo wtedy będziesz miał ten rezultat, nie? Jeśli idziesz do pracy, no to tam wykonujesz raczej sumiennie codziennie robotę, bo inaczej by cię szef wywalił. No i to samo musisz przełożyć na liczenie kalorii. Jeśli chcesz mieć rezultat w kontekście na przykład redukcji masy ciała, ty sumiennie musisz liczyć kalorie codziennie. Później to się przerobi w nawyk i to nie będzie później takie straszne, jak się wydaje, Na samym początku. E, więc musisz się przełamać, wyłapać błędy samemu, czy to z trenerem, jeśli działacie, i powtarzać, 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 a później to się robi taki nawyk jak mycie zębów. I piąty błąd podczas liczenia kalorii jest taki, że za bardzo polegamy na aplikacji i czasami się zdarzy tak, że wy wybierzecie jakiś produkt i on się nie będzie zgadzać kalorycznie. Bo tutaj, jeżeli chodzi o bazę produktów w tej przynajmniej aplikacji Fitatu, to jest tak, że my użytkownicy możemy dodać produkt do bazy, jeśli go nie ma, i innym on się zacznie pojawiać i może być to błędne. Załóżmy, że ktoś, kto wpisał produkt właśnie do tej aplikacji. I tutaj akurat raz się spotkałem z taką sytuacją, to jest naprawdę bardzo rzadkie, ale się zdarza, że ktoś wklepuje makaron, taki tradycyjny penne, załóżmy, i zapamiętajcie, ryże, makarony, kasze zawsze w stu gramach mają około trzystu pięćdziesięciu kalorii, czyli w tych jednych woreczkach, jeśli ktoś jest z worków. No i czasami się zdarzy tak, że ja też, czy, czy właśnie moi podopieczni sypali sto gramów makaronu, a tam pokazuje im sto dwadzieścia kalorii, nie? I jest takie, no nie zgadza się ewidentnie, bo ktoś musiał źle dodać do bazy albo produkt, albo rzeczywiście ten produkt, ten makaron miał mniej kalorii, ale ktoś przy wybieraniu tego produktu Fitatu, no po prostu wybrał nie ten, który trzeba. Dlatego jak masz możliwość skanować kodem kreskowym, to zawsze wybieraj tą opcję, bo będziesz miał pewność, że te kalorie będą się zgadzać. No i tutaj zadajesz sobie pytanie, to w takim razie skąd ja mam wiedzieć, <laughs> czy ten produkt jest dobry, czy zły. No to jest właśnie to, że to przyjdzie do Ciebie z praktyką, z liczeniem, że Ty jak będziesz liczył, jadł wiele ryży, że tak powiem, wiele odmian makaronów, to ci to w, te liczby Ci w głowie zostaną. No zobacz, że, że ja wiem, że trzysta pięćdziesiąt kalorii ma sto gramów makaronu, ryżu i tak dalej. No bo ja już tyle tego naklepałem, że już mi to w głowie zostało i będzie do końca życia. Jeśli ja sprawdzam Fitatu klientowi podopiecznemu i widzę, że jadł sto gramów makaronu, a te sto gramów makaronu ma sto dwadzieścia kalorii, to ja już wiem, że tam jest coś nie tak. I to samo od razu, ja już jak widzę ten fuck up, to ja już wiem, że możliwe, że w każdym posiłku będzie jakiś fuck up właśnie z tym związany. Dlatego na początku, jeśli nie masz rezultatów, liczysz kalorie, to na bank robisz coś źle i nie wyciągaj wniosku, że deficyt nie działa. Deficyt, deficyt zawsze będzie działał, tylko po prostu ty nieświadomie gdzieś robisz błąd. To jest również miejsce dla Ciebie, żebyś napisał w komentarzu, czy to na Spotify'u, czy to na YouTubie, jakie Ty błędy robiłeś, albo zauważasz, jakie błędy ludzie robią podczas Fitatu, żebyśmy my również, jak i może ja, chociaż wątpię, ale możliwe, że coś nowego też zapodasz w komentarzu, więc piszcie, jakie błędy Wy popełnialiście lub widzicie, że ludzie popełniają podczas właśnie liczenia kalorii, a te błędy powodują, że rezultatów chociażby w kontekście redukcji masy ciała nie ma. A na koniec chcę Ci zawsze przypominać, że jestem trenerem personalnym, który właśnie pomaga w takich e, sytuacjach jak redukcja masy ciała i również w takiej współpracy pomagam ogarnąć Fitatu, jak i wyszukuję w takiej współpracy wszelkie błędy, które osoba popełnia, więc jeśli Cię interesuje taka pomoc, rozmowa kwalifikacyjna czeka na Ciebie do współpracy w opisie tego podcastu. A jeśli chcesz dostać dostęp do takiego, nazwijmy to, mentoringu, który przez cztery miesiące zagwarantuje Ci redukcję od siedmiu do dwunastu kilogramów, to również zapraszam Cię do takiego programu. Link znajdziesz w opisie.
A ja Ci dziękuję bardzo, jak zawsze, za odsłuchanie tego odcinka podcastu i do usłyszenia w następną niedzielę o godzinie dziesiątej. Dzisiaj się troszeczkę spóźniłem, bo jestem troszeczkę zmęczony, bo jak może zauważyliście, mam świeżo zrobiony tatuaż i troszeczkę mnie energetycznie poskładało. Także trzymaj się, do usłyszenia.